Stream. Czekaj. Halo. Czekaj. Z opcji. Gdzie? Czemu nie działa? O, nadaje się na żywo, jej. Halo, halo. Słychać mnie? Witaj ponownie. Zobacz, czy live jest. O, jest, dobra. No, niby jest ten live, a to u mnie trochę przerywa go. No, jesteś na czacie? Chciał to przenieść sobie na pulpit. Ja mam opóźnienie 8-sekundowe, że musi mi się wczytać. To powinno być wszystko dobrze.
Co chodzi?
Teraz będzie.
Nie mogę nic pisać na czacie.
Czemu?
No, nie wiem.
Aha, użytkownik zbanowany. Fajnie, sam siebie zbanowałeś. Tym się usuń. Fajnie, jest użytkownik zbanowany. Zbanowałeś. Ej, spróbuj coś napisać. Mi się wydaje, że tylko to napisałeś.
No, a ty mądry jesteś. Usuń. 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 Usuń.
Czekaj, muszę grafikę zmienić na tym, żeby się 720p było chociaż.
Komentarz wycofany.
Mhm.
Usuń. A jest 480.
Czekaj, obraz.
Przepraszam.
Gdzie to się tego zmieniało tego? Ej.
Nie mam pojęcia. Nie. Nie.
Dobra, tam będzie 480p.
Niby jest na żywo, ale ostre opóźnienie. Dobra, to zaczynamy. Ej, mogę przeglądarkę wyłączyć?
A to jest normalnie w live'ach. To no tak, ale to się mówi.
Co?
Nie! Dobra, czekaj. Znaczy nie do ciebie to było.
Czekaj, muszę na telefonie sprawdzić, jak to wygląda. Czy to jakoś da się oglądać. O, ktoś ogląda, jej, fajnie. Kto to ogląda?
Ile osób ogląda?
Jedna. <laughs> Ale wczoraj było dobrze.
To jestem ja.
O.
To byłem ja, ty idiota.
No i nadal oglądasz. Ej, ostre opóźnienie.
No, bo mam włączoną przeglądarkę z tym live'em.
To zaczynamy. Ej, mogę przeglądarkę wyłączyć?
A to jest normalnie w live'ach.
Ej, wiesz co, ma więcej wyświetleń po tamtym wczorajszym XD.
To no tak, ale to się mówi.
Co?
Nie!
Dobra, będę miał kontrolę na telefonie. Wyłączę to. Ja się przyjmuję, jak to się wyłączy samo. OBS. Nie, no niby nagrywa nadal. Ale okej. Okay. Piszcie na czacie, co chcecie, żebyśmy zagrali. Dawajcie.
Forever?
No.
To daj mi chwilkę, ja tutaj taką fajną rzecz muszę tutaj zrobić. Powiem, no. Pyk, pyk.
Ej, czemu, nie wiem, czemu mnie nie słuchać. No. Dobra.
Kamuflaż.